Sprzętu od SteelSeries Stream Team. O, to jest pięknie. Najnowszy sprzęt, który dostałem długo przed, wcześnie przed premierą, tak bym powiedział, bo premiera będzie dopiero w połowie kwietnia. Jest to mysz gamingowa Rival siedemset, siedemset. E, mysz stworzona podobno do C S, ale zobaczymy, jak będzie się grało w S C dwa, tym tą myszką, więc co na początek e, pokażemy pudełeczko. Oto i nasze pudełko naszej myszy siedemset. Możecie tutaj coś ciekawego zauważyć. Otóż tak, proszę Państwa, tu jest ekran O L E D, gdzie będzie można bez najmniejszych problemów swoje własne gify i teksty e, wrzucić. Do tego wszystkiego, z tego co patrzę, em, green screen nam wyłapie z boku oczywiście oświetlenie. Mają być drgania na myszce, dwa kable do wymiany, więc co? Zacznijmy nasz unboxing. Em, żeby zrobić unboxing sprzętu, potrzebujemy czegoś tutaj porządnego, jakiegoś dobrego sprzętu, jakiegoś noża. To nie jest to, to nie jest to, to nie jest to. Aha, znalazłem. Dobra, znalazłem wszystko, co trzeba. Mamy już e, nożyk, możemy zaczynać unboxing delikatnie, powolutku. Za chwilę coś zepsuję. Jestem tego pewny. Okej. Okej. I wyciągamy naszą myszkę. Moją myszkę. Nie waszą. Moją. A, aktualnie korzystam z dwóch myszy SteelSeries. Jeden to Rival e, Optix chyba, e, drugi to Sensei Wireless, bezprzewodowy. No i trzeba będzie chyba wymienić którąś z nich na ten nadchodzący sprzęt. Oczywiście standardowo jeszcze u dołu musi być zabezpieczone. Jest to... Co może ciekawego wymyślać w nowych mysz-, w myszkach? No szczerze powiedziawszy niezbyt dużo, prawda? Konstrukcji nie, nie zmienisz, kwadratowej nagle nie zrobisz. Okej, wyciągamy. Jak wszystkie pudełka, wszystkie sprzęty SteelSeries, jest to ładnie zapakowane. Kolor oczywiście pomarańczowy nam tutaj szaleje. Pudełeczko odstawmy sobie grzecznie na bok. I mamy jeszcze dwa oczywiście standardowe zabezpieczenia. Już widzę, że pudełko się sposob-, spodoba tym, którzy lubią wydawać pieniądze na coś takiego, a tak naprawdę są takie osoby, dla których taka mała rzecz może być ważna. Okej, dobra, uwaga, uwaga! Tum, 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 tum! Uuu, boczkiem, więc cicho. Boczkiem, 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 boczkiem. Jej! Wyboczkowaliśmy mysz, jest mysz. Pojawiła nam się mysz, to nie jest mysz. Zobaczmy więc, co jest w środku. Oczywiście mamy standardową myszkę, którą za chwilę wyjmiemy. Zobaczymy, jaki jest dodatek. Strasznie podoba mi się to pudełko. Pewnie standardowe, bardzo, bardzo standardowe rzeczy, czyli... A, nie, dobra, okej. Mamy dwie rzeczy. Jedną z nich jest zwykły kabel, jeśli się nie mylę, jest to metrowy. Drugą jest kabel w oplocie, metr z kawałkiem. Jeśli mnie pamięć nie myli, to pewnie będzie nawet gdzieś opisane.
Eee, nie wiem, ale w każdym razie mamy dwa kable, które możemy podłączyć. Też, żeby było dosyć ciekawe, nic wcale nie spadło, żeby było ciekawe, jest zabezpieczenie, żeby to jakoś nie wypadło. Więc czas na samą myszkę, wyciągamy. Już się w niej zakochałem, bo jest duża, jest ciężka. Więc oto i nasz Rival siedemset. Z boku mamy materiał z gumy. Trochę oświetlenie jest tutaj u mnie słabe. Jest to mysz duża, aktualnie chyba największa myszka, z którą miałem kontakt. Coś w pudełku jeszcze ciekawego jest? Nic w pudełku ciekawego więcej już nie ma. E, opisane, opisane mysz optyczna, Prism R G B Illumination. Innymi słowy, będziemy mogli zmienić sobie multum kolorów, pewnie szesnaście milionów, jak standardowo, jak zawsze. Um, C P I szesnaście tysięcy, trzy miliony klików, pięćdziesiąt G akceleracja i I P S trzysta. Powiedziałbym, że to coś fajnego znaczy, ale nie mam pojęcia. E, mysz jest, e, powiedzmy sobie, modułowa, bo za chwilę podłączymy pierwszy kabelek. U dołu mam możliwość podłączenia kabla. Zróbmy, rozwiążmy więc. Modułowa, ponieważ możecie wymienić laser optyczny, cokolwiek tutaj jest. Um, możecie kable dodawać. Możecie z tyłu tutaj coś wyciągać. Ewidentnie coś tu z tyłu mogę wyciągnąć, za chwilę popsuję. Gumkę wyjąłem. Ok. Więc można, jak zauważycie, mamy cztery śrubki, możemy to wymieniać. Dosyć ciekawe, gdyby się zepsuł, może wymienić sam ten sensor. Eee, optyczna, nie laserowa, przepraszam, to był mój błąd. No dobra, podłączmy kabel. Nie, to się podłączy. Push lever to release cable. Instruction inside. Pięknie. Ok, podłączmy go. Kabel jest podłączony. I... Ok. Hmm. Trochę dziwnie mi to... Zobaczymy. Nie, jeździ tak samo. No dobra, podłączmy więc sprzęt i przejdziemy do tego, co jest standardowo we wszystkich myszkach, we wszystkich sprzętach SteelSeries, czyli um, do GameSense, który, za, który właśnie zapewne widzicie tutaj. Ale o tym za chwilę. Odpaliła nam się mysz, zobaczmy, kolorystyka z tyłu jest, z boku. Co jest ciekawego, z boku mamy dwa klawisze, trzy klawisze. Uno dos tres, widzimy to doskonale. U góry standardowa trójka, dwa duże, po stronie prawej klawiszy, przycisków jakikolwiek brak. Scroll działa dosyć przyjemnie, delikatnie, ale z lekkim przez czuć to przeskakiwanie. No i teraz ważna rzecz, widzimy, jest tutaj napisane SteelSeries. No i to ma być ten główny feature e, całej myszki. Otóż e, będziemy mogli, ja sobie ją teraz odpalę oprogramowanie.
Aha, mam dwie myszki podłączone do jednego sprzętu. To jest zły pomysł, do jednego komputera. Odpalimy oprogramowanie i sobie ją zobaczymy. To jest Apex, to jest jedna rzecz, tu jest Rival jeden. Aha, czyli komputer mi zwariował i nie wie, który to jest teraz Rival. Syberia to nie, to nie, to nie, to nie. Teraz jest dobre pytanie. Widzę, że nam pokradło sprzęt, zapewne nie zainstalowałem najnowszych sterowników. No i co ja teraz, biedny, zrobię? Hmm. No i jestem, szybka przerwa. No oczywiście potrzebny był nowy SteelSeries Engine trzy, trzy kropka siedem, jeśli się nie mylę, żeby wykrył nam naszego rivala. Oto i on. Critical Update. Myślę, że przeżyję tutaj chwilkę bez Critical Update, bez update'owania tego sprzętu. E, przejdźmy więc, zobaczmy, jak wygląda e, nasza myszka. Jeżeli używaliście... Aha, ja, ja to wiem. Mniej więcej. O, niech będzie. Um, konfiguracje różne. Jeżeli używaliście już SteelSeries Engine, jakichkolwiek z innych sprzętów, powinniście to doskonale oczywiście znać. Możemy sobie przypisać do każdego klawisza co chcemy. Ja już w tym momencie wiem, że do B, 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 B cztery, o, tu jest B cztery, przypiszę sobie, przypiszę, przypiszę, przypiszę sobie V. Done, bo używam tego na streamie. Oczywiście możliwość ustawienia profili, czułość myszki to pewnie będzie z lekka przegięte, ale ustawimy sobie na maksa jeden, a jeden minimalnie. I zróbmy save. W ogóle wow, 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 wow i spokojnie. Mam tutaj oczywiście klawisz, który, który pozwoli nam to zmniejszyć. Ok, jest. Więc tak, no, kto skorzysta z takich ustawień? Ktoś, kto ma cztery monitory, to jak najbardziej do gry raczej to nie jest potrzebne, wystarczy, że dmuchnę. I już się ruszyło. Ok, wow, wow, easy, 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 easy. Dobra. E, akceleracja, deakceleracja, tutaj możemy sobie oczywiście poustawiać jak tylko chcemy. E, ustawienia makro, jeżeli byśmy bardzo potrzebowali tego, możemy też dorzucić do myszki. E, to wszystko powinniście znać, natomiast zobaczmy kolorystykę logo. Ja zawsze ustawiam sobie na zmiana kolorów, nie chcę zmiany kolorów. Dobra, nieważne. Ale my chcielibyśmy, ja bym chciał zobaczyć w każdym razie, o, oddychające, może być. Czy to oddycha? Oddycha. Ja chciałbym zobaczyć coś innego, jak się zmienia, ustawia i gdzie to jest, bo nie widzę. Eee... Proszę Państwa, jest O L E D! Pięknie! Jak widzicie, jest SteelSeries. Pięknie jest napis. Ok, możemy to zmienić, możemy to wyczyścić i możemy zrobić...
Kotka. I to jest done. I mam kotka. Mogę też napisać E M Starcraft, jakbym chciał. E, jak zauważyliście, można jakieś em, gify wrzucić. Ha! dziesięć klatek na sekundę, no to to jest ciekawe. Spróbujmy na białym to wyczyśćmy. Ja chciałbym zmienić kolorystykę i pisać czarnym. I teraz napiszę sobie M I L. Haha! To jest Don. Napisałem sobie Emil i widać jest Emil. Oczywiście można animację. Co jest dosyć ciekawe, um, można ustawić sobie konfigurację w poszczegól-, do poszczególnych e, gier. Jeszcze nie odkryłem, jak to robimy, ale na przykład, że będzie grali w C S A, pokażę wam, e, ile macie życia, ile macie amunicji na myszce, czy to ma jakikolwiek sens, gadżet oczywiście, um, ale ktoś może sobie tym wszystkim się pobawić. Ja tu może ustawię sobie jednego na, dajmy sześćset, bo na jednym tak gram, a osiemset do komputera. Okej, więc to jest nasz Rival. Nie będę tutaj oczywiście wykręcał tego optycznego modułu, bo to nie ma sensu. Go można dokupić, jeżeli ktoś bardzo by chciał. E, jakiś, nie wiem, pewnie czasem będzie można wymienić na coś innego. To jest dosyć ciekawe, że wymieniamy sam moduł, wychodzi nowszy jakiś moduł, coś ciekawszego, lepszego technologicznie, podłączymy go tutaj. E, to mi się osobiście podoba. No dobrze, proszę Państwa, um, Rival siedemset, co o niej myślicie? A napiszcie w komentarzach, czy interesują Was takie gamingowe myszki, czy potrzebujecie zwykłych, najprostszych. Um, jeszcze pokażę tutaj więc zestaw moich trzech e, gryzoni Sensei Wireless. Na środku jest Rival, a z boczku Rival siedemset jest Rival Optics. Więc trzy gryzonie. Um, jeżeli chodzi jeszcze o wagę. Wow, pani nowa, co mi się tutaj nowa pokazała. Jeżeli chodzi o wagę, Rival siedemset... Co ja robię? siedemset jest cięższy i jest trochę inaczej wyprofilowany. To nie jest raczej mysz dla osób leworęcznych. Mogłyby one mieć z tym lekki problem. Jak na to patrzę. No dobra, to by było na tyle. Gdzie jest ten mój Rival? Jest. Jeszcze raz wielkie dzięki dla SteelSeries. Chciałem też przypomnieć, że jestem członkiem SteelSeries Stream Team, a to oznacza, iż ten sprzęt dostałem nieodpłatnie. Od nich nie zostało opłacone um, żadnego rodzaju recenzja, ani też um, ten unboxing. Po prostu poprosili, dostajesz sprzęt, zrób unboxing i pierwsze minimalne wrażenia. Recenzja myszki, mam nadzieję, że za jakimś czasem ją zrobię, muszę nią troszeczkę pograć. E, jak wrócę z wakacji, będzie recenzja Apex osiemset. W tym momencie więc do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Cześć wszystkim!